Cześć, witajcie. Mam dziś dla Was haul z lumpeksu i tak Wam powiem, że chyba mnie trochę poniosło, jak patrzę na stertę tych rzeczy. W sensie mam poczucie, że zazwyczaj dobieram te rzeczy tak rozsądnie, wszystko do wszystkiego pasuje, a tutaj widzę taki miszmasz. Ale pokażę Wam i zobaczymy tak naprawdę, w czym będę chodzić, a w czym nie. No i to będzie dla mnie też trochę taka nauczka, żeby następnym razem nie wpadać, wiecie, w szał zakupów w lumpeksie. Zacznę od poliestrowej spódniczki w takie groszki. To jest spódniczka z Gapa i ona też jest efektem szału zakupowego, dlatego że ona jest dla mnie była za duża. Ja ją sobie trochę zwęziłam. Natomiast odkąd ją zwęziłam, to naprawdę lubię w niej chodzić i mimo że jest z poliestru, to wiecie, nic mnie nie razi prądem, to czego dotykam. Bardzo ją lubię i ma kieszenie, podobno jak spódnica ma kieszenie, to trzeba krzyczeć o tym już na dzień dobry. Więc ona ma. Podoba mi się, jak się układa, więc to akurat ostatecznie wyszło na plus. Kolejna rzecz, która wyszła na plus, to jest koszulka. Wiecie co, ona nie wygląda zbyt efektownie, zwłaszcza że jest jakaś taka zmięta. Ale to jest genialny zakup. Miałam sobie znaleźć taką koszulkę w sieciówce, ale jakoś tak nie wychodziło i poszłam do lumpeksu, patrzę, o, koszulka, o której marzę, mianowicie cielisty podkoszulek. Pod takie rzeczy, które są trochę prześwitujące, ale fajnie by było założyć pod nie coś cieplejszego. Bardzo jestem zadowolona z tej zwyczajnej podkoszulki, jest mięciutka, bawełniana i właśnie fajnie mi się sprawdza pod takie prześwitujące rzeczy. Poszłam do tego lumpeksu, wiecie, z myślą o swetrze, takim kardiganie, w takich kolorach właśnie mniej więcej jak ten. Wzięłam go, ale niby jest spoko, tylko że on ma tutaj taką harmonijkową, jakby widzicie, on jest taki szeroki i tutaj te plecy ma takie jeszcze rozszerzone i ja im dłużej go mam, tym bardziej nie wiem, czy mi się to właściwie podoba, czy mi się to nie podoba. Więc z tym swetrem zobaczę, jeżeli znajdę jakiś taki właśnie w takim odcieniu, ale w fajniejszym kroju, to ten pójdzie w odstawkę. Natomiast póki co on sprawdza się. Dobra, teraz pokażę Wam rzeczy, w których chodzę trochę mniej, chociaż chodzę. I teraz tak, to założyłam. To jest koszulka z wiskozy i ja ją na sobie miałam, ale po pierwsze jakoś ten kolor ostatecznie, jak już ją założyłam, skusiła mnie ta wiskoza, jak już ją założyłam, jakoś nie wiem, coś mi, nie wiem, czy mi jest w nim, nie jest to mój kolor. Ja dzisiaj akurat mam na sobie czarny podkoszulek, ale rzadko, bardzo rzadko zakładam czarne ciuchy, takie czarne, czarne, jeszcze ciemno-szare to pół biedy. Tutaj to jest takie czarno-brązowe, wydaje mi się to takie kolory postarzające, czarny z brązowym.
Dodatkowo ona ma też trochę nieszczęśliwą długość. Tutaj, gdyby właśnie była dotąd, gdzie się ta aplikacja zaczyna, to ona by się fajnie kończyła. A tak, no to tylko żeby ją gdzieś wetknąć w coś, bo na zewnątrz to, tak jak mówię, ma dziwaczną długość. I mimo że materiał jest fajny, to ta bluzka chyba ze mną za długo nie zostanie, tak myślę. Następna rzecz, sukienka. Sukienka, która jest bardzo fajna i właściwie aż dziwne, że rzadko w niej chodzę. Chyba troszkę o niej zapomniałam. Ona ma tutaj taką kwiatową aplikację u góry. A dół jest taki leśny, nie, leśny, Jezu. Co ja gadam? Lekki chciałam powiedzieć. Bardzo lekki, nie wiem jak to się nazywa ten materiał. Ogólnie trzeba mieć pod nią coś cielistego, jakąś cielistą bieliznę, bo inaczej bardzo widać. Natomiast jest taka bardzo letnia, tutaj ma miejsce na pasek. Bardzo taka dziewczęca. Myślę, że dam jej jeszcze szansę, bo tak jak mówię, nie wiem czemu w niej nie chodzę, jakby podoba mi się. Podoba mi się i krój lubię taki. Zobaczymy. Kolejna rzecz to jest spódnica ołówkowa. I właśnie tą spódnicę miałam na sobie, ale jak coś to właśnie do tej koszulki albo do czegoś takiego. Ona jest taka tuż pod kolano. Ma jakieś tutaj takie, co to jest? To jest takie wypukłe te wzory. Zaraz Wam zbliżę. Wyglądają one tak. I z jednej strony fajnie, ona w ogóle jest tu na gumce. Podoba mi się ten kolor. Krój w miarę też. Chociaż nie wiem, czy ta długość jest dla mnie szczęśliwa, sami mi powiedzcie. Ale w okolicy brzucha tak jakby ona jest za szeroka. Na tyłku ok, a już w okolicach brzucha jest ciut za szeroka i gdzieś tam mnie to trochę denerwuje. Nie wiem jeszcze co z nią. Waham się, bo w sumie mi się i ten materiał podoba, i to, że ona jest na gumce, jest wygodna, jest elastyczna, to jest spoko. Tylko że jakby na tym tutaj w biodrach się trochę mi tak jakoś dziwnie układa. Dobra, i ostatnia rzecz. Najbardziej bez sensu, ale jest ładna. <laughs> Przynajmniej mi się podoba. Wtedy, zobaczcie, to jest cekinowy top z baskinką. No jest po prostu mega. Zaraz Wam przybliżę. To są takie różowe, niebieskie, różowe, niebieskie cekiny. No bardzo mi wpadł w oko, ale gdzie ja w tym mam pójść? Nie wiem. Nie wiem, no nie chodzę w takich rzeczach zazwyczaj. Tak jak mówię, bardzo mi się spodobał. Więc wzięłam. Nie pamiętam ile kosztował. Jakieś takie, wiecie, no tak jak to w lumpeksie, raczej grosze.
No nie wiem, może Wy macie pomysł. Pokażę Wam oczywiście na przebitkach, jak leży z takimi ciemnymi spodniami. Gdzie Wy byście poszły w takim topie? No i tyle. Dajcie znać, w czym Wy byście chodziły. Czy też macie czasem napad szaleństwa w lumpeksie i kupujecie rzeczy, w których wiecie, że tak możliwe, że nie będziecie miały gdzie pójść, ale nie umiecie się powstrzymać. Czy raczej kierujecie się głosem rozsądku? <laughs> Dzięki Wam za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Pa!